Kolejna zagadka dla Was, którą zauważyłem na pewnym forum i można ją zrobić samemu. Wystarczy posiadać małą taką podstawę z drewna, wkręcić dwie śruby, wziąć jakieś kółko i dodać gumkę recepturkę. I pytanie brzmi do Was. Jak wyciągnąć nasz pierścień? Otóż chwytamy tylną gumkę recepturkę, od góry ściągamy ją w dół i teraz bierzemy od spodu naszą gumkę recepturkę dolną i nawijamy na naszą śrubę. Oczywiście teraz trzymamy naszą skręconą gumkę. Po czym chwytamy w prawej dłoni tylną gumkę recepturkę i nawijamy na lewą śrubę. Tu mi akurat pierścień odleciał, ale mamy ten pierścień po prostu na niego nawinąć. Lekko przekręcamy nasze kółko, po czym puszczamy z palca naszą gumkę. I nie wiem, co tu się dzieje, ale jak widzicie, gumka odbiła nasze kółko. Zasubskrybuj do dalszych zagadek.